Na zdjęciach widzieli Państwo ulicę Słowackiego, główną ulicę radomskich Glinic. Jest niedzielne popołudnie. W tle widać sylwetkę kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa zaprojektowanego przez Stefana Schillera. W tym filmiku chciałem Państwu powiedzieć, co wydarzyło się na radomskich Glinicach 4 sierpnia 1942 roku. Był to najtragiczniejszy dzień w historii radomskich Glinic. Ale żeby to zrobić, będę musiał cofnąć się w czasie do 3 kwietnia 1941 roku. Radom jest wtedy pod okupacją niemiecką. Niemcy podejmują decyzję o utworzeniu w Radomiu getta dla ludności żydowskiej. Przed wojną w Radomiu żyło około 30 tysięcy Żydów, co stanowiło 1/3 wszystkich mieszkańców Radomia. Tak naprawdę w Radomiu Niemcy zakładają dwa getta. Jedno w Śródmieściu, w okolicach ulicy Wałowej, a drugie na ubogich Glinicach dla około 8 tysięcy osób. To getto na Glinicach jest ograniczone ulicami Słowackiego, Złotą, Białą i Kwiatkowskiego. W bardzo ciężkich warunkach ludzie mieszkają tu ponad rok. Właśnie do 4 sierpnia 1942 roku. W tym czasie na terenie Generalnego Gubernatorstwa, którego częścią jest dystrykt radomski, trwa już akcja Reinhardt, akcja likwidacji fizycznej wszystkich Żydów. Zaczęło się od Lublina w marcu 1942 roku. Wieści o tym, co stało się w Lublinie z Żydami, wieści o ich zagładzie dotarły do radomskich Żydów, dotarły do Żydów na Glinicach i wywołały strach, panikę. Żydzi na Glinicach spodziewali się, że ponieważ getto jest mniejsze niż getto na Śródmieściu, to właśnie akcja likwidacyjna zacznie się od nich. I tak też się stało. 4 sierpnia wieczorem na teren getta na Glinicach przyjeżdżają pracownicy elektrowni z wielkimi reflektorami. Te reflektory są zapalone o 23. Dokładnie o północy na teren getta na Glinicach wkraczają oddziały SS-manów. SS-mani brutalnie włamują się do mieszkań, wypędzają z nich Żydów, krzyczą, biją. W samym trakcie trwania tej akcji zbierania ludzi na plac zbiorczy ginie około 100 do 150 Żydów, głównie osób starszych, dzieci.
Przytoczę tutaj relację naocznego świadka wydarzeń, Friedmana. Da ona Państwu wyobrażenie o tym, co właśnie działo się tej strasznej nocy z 4 na 5 sierpnia na radomskich Glinicach. Posłuchajmy. Akcja zaczęła się punkt o północy. Hordy policjantów SS wbiegły do domów krzycząc „Żydzi wychodzić!” i wypędzali przerażone ofiary na ulicę przy pomocy butów i pistoletów. Ludzie spali już i nie mieli szansy założyć ubrań. Starzy, kalecy, kobiety i dzieci, którzy nie mogli wyjść szybko, byli zabijani we własnych domach. Na ulicach grad kul zmusił ludzi, by biegli na miejsce zbiórki. Strzelanina połączona z dzikimi wrzaskami Niemców i nieskładnymi krzykami ofiar sprawiły, że hałas słychać było bardzo daleko. Getto było otoczone podwójnym kordonem niemieckiej policji z karabinami maszynowymi w każdym możliwym miejscu ucieczki. Polska policja granatowa pilnowała wszystkich dróg prowadzących do getta. O wpół do pierwszej oficerowie SS przyjechali samochodami i wyrazili niezadowolenie z powodu wolnego tempa akcji. Ponaglili żołnierzy do szybszej pracy. Strzelanina i katowanie pałkami jeszcze przybrały na sile. Coraz więcej ludzi było zabitych i brukowane ulice były dosłownie pokryte krwią. Żydzi biegali w panice i przerażeniu. Ten szturm przyszedł tak nagle i z taką siłą, że niektórzy stracili zmysły. Matki traciły dzieci, mężowie byli oddzielani od żon. Żydzi, którzy mieli kartę pracy, mieli stawić się na ulicy Kośnej. W ten sposób uratowało się z radomskiego getta na Glinicach około 800 do 1000 mężczyzn i 18 kobiet. Pozostali, którzy takiej karty pracy nie mieli, mieli stawić się na ulicy Granicznej. Na ulicy Granicznej była bocznica kolejowa fabryki Bata. Tam ustawione już były bydlęce wagony, około 50 wagonów, do których zaczęto ładować brutalnie zgromadzonych Żydów. Posłużę się tutaj dla opisu sytuacji relacją polskiego kolejarza, który był świadkiem ładowania Żydów do wagonów. Bolesław Kazimierski, lat 52, syn Antoniego i Rozalii, zamieszkały w Radomiu, pracownik kolejowy, obywatel polski, wyznanie rzymskokatolickie, zeznał. Pewnego dnia z polecenia przełożonego Niemca w czasie likwidacji getta pozostałem po pracy. Przyszło wtedy 50 wagonów. Drutowaliśmy okna, a z przeciwnej strony drzwi umacnialiśmy śrubami. Po dokonaniu tych czynności wagony podstawiono na inne miejsce, ustawiono reflektory i wtedy po godzinie 23 zabłysły światła tam, gdzie było getto. Od strony stacji szli mundurowi policjanci, przy plombowanych wagonach stali z jednej strony esesmani. Jeden z nich kazał przystawić deskę do wagonu, do pierwszego wagonu weszło 140 ludzi.
Z jednej strony otoczony był wagon przez esesmanów w czarnych beretach. Bili oni Żydów pałkami gumowymi. Gdy który spadł, padał trupem. Po zapełnieniu wagonu zaśrubowano go. Niektóre wagony były wysypane wapnem, niektóre były czyste. Pamiętam taki fakt, że z jednego wagonu zaśrubowanego wydobywał się dym. Trudno było odśrubować drzwi. Wewnątrz były już same trupy. Gdy około 6,5 tysiąca mieszkańców radomskich Glinic było już w tych wagonach, okazało się, że jeszcze jest miejsce. Zapadła więc szybka decyzja, że należy ten transport uzupełnić o Żydów z getta śródmiejskiego. Około 5 rano zrobiono łapankę. Przyprowadzono jeszcze 2000 Żydów ze Śródmieścia. Wagony ześrubowano i około godziny 9 pociąg wreszcie odjechał. Mówię wreszcie dlatego, że w tych dniach było bardzo ciepło, a przed nimi jeszcze trwająca kilka do kilkunastu godzin podróż na wschód. Pociąg pojechał przez Dęblin, przez Łuków do stacji kolejowej w Treblince. Tam Niemcy ulokowali obóz zagłady dla Żydów. Do tego obozu od lipca przyjeżdżali już Żydzi z Warszawy. Teraz nadszedł czas na Żydów z Radomia. Po przybyciu na stację kolejową w Treblince około 20 wagonów było odczepianych i prowadzonych bezpośrednio na teren obozu zagłady. Obóz zagłady był zakamuflowany. Po przyjeździe na teren obozu oddzielano kobiety i dzieci od mężczyzn i prowadzono do komór gazowych. Tam wszyscy ginęli, zabijani gazami spalinowymi. 2 tygodnie później taki sam dramatyczny scenariusz powtórzył się w dzielnicy śródmiejskiej. Tam było jeszcze bardziej tragicznie, było jeszcze więcej ofiar w samym Radomiu, a jedną z nich był ostatni rabin Radomia, Hil Kestenberg. W tych bardzo trudnych czasach, okolicznościach zrobił coś pięknego, o czym warto tutaj wspomnieć. Otóż był w kolumnie Żydów i zobaczył, jak jakiś pijany Niemiec znęca się okrutnie nad małym żydowskim dzieckiem. Rabin podbiegł do tego Niemca i zasłonił swoim ciałem dziecko. Został od razu zastrzelony i pochowany w zbiorowej mogile dla Żydów na ulicy Białej.
4 sierpnia i odpowiednio 16-18 sierpnia będziemy obchodzić już 80. rocznicę tych dramatycznych wydarzeń. W tym filmiku chciałem upamiętnić to, co się wtedy stało. Może też dotrzeć z tym przekazem do jak największej liczby osób. Jeśli ktoś z Państwa może, to proszę o taką szczególną pamięć dla żydowskich mieszkańców Radomia w tych dniach, albo też o modlitwę. Zobaczą Państwo teraz zdjęcia, które obrazują ostatnią drogę Żydów z Glinic, drogę do Treblinki. Będą nam towarzyszyły utwór do żydowskiej modlitwy Avinu Malkeinu, Ojcze nasz, Królu nasz. Korzystam tutaj z uprzejmości australijskiego zespołu klezmerskiego CHUTNEY Band, któremu bardzo dziękuję.